Hau! Hau, hau!
Okej, i zaczyna następna zawodniczka, proszę. Numer trzy.
Serdecznie witam, witam wszystkie reksiaki, które dzisiaj wystartują.
Jest mi bardzo miło w imieniu pana prezydenta Jarosława Klimaszewskiego powitać państwa na piątym rowerowym Pucharze Reksia.
I bawcie się dobrze.
Puchar Reksia uważam za otwarty.
Ta kolejka? Podobno rozdają tutaj darmowe rowerki.
Jeszcze nie, za rok.
Ale już jest przygotowany, tak?
No pewnie.
Rozumiem, że na trasie jest faworytka.
E, tak, <laughs> rocznik dwa dziewiętnaście, trzymamy kciuki.
Analizujemy właśnie, jak jeżdżą, żeby wyłapać optymalną trasę przejazdu. To nie Leoś? No.
Tata też musi troszkę pobiegać. Bardzo jest przyjemnie. <laughs> Superowo.